Pośle.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Wysoki Sejmie, dyskutujemy dzisiaj nad bardzo poważną w swojej materii uchwałą, która rodzi, rozumiem emocje, ale nie o emocje tutaj chodzi. Tutaj chodzi o prawdę i o oddanie czci tym wszystkim, którzy w tych wydarzeniach zginęli. My liczyliśmy na konsensus i na przyjęcie tej, tego projektu uchwały przez aklamację. Niestety nie udało się, nad czym ubolewamy jako klub parlamentarny. Natomiast zanim przedstawię stanowisko Sojuszu Lewicy Demokratycznej, kilka faktów, bo w tej debacie publicznej bardzo często nam umyka to, czego dotyczy ten projekt uchwały. Mija właśnie siedemdziesiąta rocznica kulminacji zbrodni wołyńskiej, w wyniku której na Wołyniu i w Galicji Wschodniej zginęło ponad sto tysięcy Polaków zamordowanych. Jeszcze raz podkreślam i zgadzam się z tym, o czym mówił marszałek Stefaniuk, nie przez naród ukraiński, ale przez nacjonalistyczne organizacje ukraińskich oprawców. Frakcja Stefana Bandery, Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i podporządkowana jej Ukraińska Powstańcza Armia. O U N U P A nazywały swoje działania antypolską akcją, ale to określenie ukrywało de facto zamiar, jakim było wymordowanie i wypędzenie Polaków z tych ziem. Pierwszy masowy mord na ludności polskiej na Wołyniu został dokonany dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przez oddziały Ukraińskiej Armii Powstańczej, które zamordowały sto siedemdziesiąt trzy osoby we wsi Parośla. Oczywiście mówiąc o tych tragicznych wydarzeniach, nie możemy się odnosić li tylko do Wołynia, bo to również określenie zbrodni, zbrodnia wołyńska dotyczy nie tylko terenów Wołynia, czyli byłego województwa wołyńskiego, ale także byłych województw lwowskiego, tarnopolskiego i stanisławowskiego, a także lubelskiego i poleskiego. To również masowe mordy na ludności polskiej na terenie Galicji Wschodniej, które rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Tam U P A kierowana przez Romana Szuchewycza o pseudonimie Taras Czuprynka rozpoczęła antypolską akcję w Galicji Wschodniej w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i również ta akcja miała na celu wymordowanie i wypędzenie z ziem obywateli polskich. Należy również podkreślić, że z rąk ukraińskich nacjonalistów ginęły także rodziny polsko-ukraińskie, które tam żyły i tam mieszkały. Ale ginęli również Ukraińcy, którzy pomagali ludności polskiej. Mówiąc i debatując nad tą uchwałą, należy się zastanowić, do jakich makabrycznych wydarzeń prowadzą wszelkiego rodzaju nacjonalizmy. Niech to również będzie dla nas ogromną przestrogą, bo co jakiś czas docierają do nas informacje o organizacjach nacjonalistycznych i w Polsce, i na Ukrainie. I pamiętajmy jeszcze raz, tutaj nie ma potępienia narodu ukraińskiego. Tu jest potępienie zbrodniczych organizacji, organizacji, które dokonywały eksterminacji Polek i Polaków na wschodnich ziemiach Rzeczypospolitej. Ja pochodzę z tego województwa, gdzie te wydarzenia są jeszcze żywe, bo żyją ludzie, którzy jako dzieci byli świadkami tych wydarzeń. I te osoby proszą o przyjęcie takiej uchwały. Tam ginęły całe rodziny. Otóż Sojusz Lewicy Demokratycznej złożył dwa wnioski mniejszości. Pierwszy językowy, aby w pierwszym akapicie Związek Sowiecki zastąpić wyrazem Związek Radziecki. Chodziło tutaj o to, że taka, takiej nomenklatury używano w stosunku do Z S R R. A nasz drugi nasz wniosek, aby w pierwszym akapicie skreślić ostatnie zdanie, aby nie było wrażenia usprawiedliwiania tego, co się działo na tych ziemiach przez działania Z S R R i hitlerowskich Niemiec, aby nikt nie odniósł takiego wrażenia. Natomiast Sojusz Lewicy Demokratycznej, popierając te dwa wnioski mniejszości, które złożyliśmy, również zagłosuje za piątym wnioskiem mniejszości, który brzmi następująco. W drugim akapicie zdaniu drugiemu nadać brzmienie: zbrodnia wołyńska na Polakach ze względu na jej zorganizowany i masowy wymiar to zbrodnia ludobójstwa. Dziękuję Wysoki Sejmie, dziękuję Pani Marszałek.
Dziękuję bardzo, panie pośle. I głos teraz.